Kończymy trzecią partyjkę w szachy. Mam nadzieję trzecią wygraną, a na to na razie wychodzi i lecimy na spotkanie biznesowe. Dzisiaj taki total spontan vlog, bo nie miałem tego w ogóle nagrywać. Co on tutaj chce? On chce zbić mojego gońca. To jest taki plan dosyć, dosyć płytki, bo w sumie co on może zrobić? Zrobimy tak. Zrobimy tak. I co teraz powiesz, panie pomysłowy? Polecimy na spotkanie networkingowe, które organizuje mój kolega. I tam przychodzą ludzie, którzy po prostu są ambitni, którzy mają biznesy, którzy chcą się rozwijać. No, poddanie partii. Bardzo miło. Przegląd partii. Jak tam ocena? 83, skuteczność 1003. No, może być. Jestem dzisiaj bardzo zadowolony z wyników. Same wygrane, bardzo pozytywnie nastraja. Także połączę się później, jeżeli będę mógł coś nagrać. Siebie na razie nie pokazuję, bo wyglądam jak miotła. Idę się ogarniać.
The valley where the river takes us far away from home.
Parę słów na temat dobrych nawyków. Tak naprawdę to, jak będzie wyglądało twoje życie, jest totalnie zdeterminowane przez nawyki, które sobie przyswoisz. Ja pamiętam 2007, 2008, 2009 rok. Na potęgę słuchałem audiobooków Briana Tracy, czytałem książki Briana Tracy, no mnóstwo różnych zresztą autorów, też szkolenia i u Briana, i u Anthony'ego Robbinsa, i wtedy na tamtym etapie mi zależało, żeby zbudować sobie odpowiednie nawyki. I no, ludzie sukcesu mają inne po prostu poranki, o innych rzeczach nawet myślą, kiedy jadą samochodem. Jakbym teraz na przykład nie nagrywał, to moje myśli nie byłyby, jak to Brian Tracy, pamiętam, określał, strumieniem przypadkowych myśli, tylko byłyby bardziej świadome, nakierowane na korzyści. Ale to nie jest o tym akurat odcinek, na pewno też o tym będę chciał nagrać. Natomiast chodzi o coś innego. Akurat poprzedni odcinek zacząłem od tego, że się nie najlepiej czuję i zabawne jest to, że dzisiaj <laughs> czuję się akurat jeszcze gorzej, ponieważ po prostu się trochę rozchorowałem i po wstaniu z łóżka przed śniadaniem 2 godziny musiałem położyć się na kanapie, po prostu z łóżka na kanapę, bo nie byłem w stanie funkcjonować w ogóle, ani się obudzić, No i co? Chodzi tutaj mi o nawyki. Człowiek, który musi pójść do pracy, bo pracuje na etacie, jeżeli jeszcze jest w stanie iść do tej pracy, to po prostu idzie, bo musi. No ale na przykład ja nie muszę, tak? Bo mam taką pracę, mam swój biznes, że nie muszę. Mogę sobie cały dzień leżeć tak naprawdę i odpoczywać. <laughs> I kurde, wow. Jaka piękna dziewczyna. Mogę sobie <laughs> odpoczywać, ale nie robię tego, ponieważ ja się nad tym nawet nie zastanawiam, to mnie prowadzi, nawyki mnie prowadzą, są silniejsze tak naprawdę ode mnie i ja wiem, że muszę zrobić coś pożytecznego. Po prostu to musi się wydarzyć, żeby zrobić coś, co ma taką wartość, którą można by było określić, że dla twojego lepszego jutra. Więc rutynowo, na tyle, na ile siły pozwoliły, wstaję i po prostu pracuję na tyle, na ile, aż do zdarcia, że tak powiem, ile mi pozwalają siły umysłowe. I czekam na ten moment, w którym już nie mam po prostu weny totalnie do pracy, w której już tak wycofuję się, szukam czegoś innego, czuję, że mój umysł po prostu jest nieproduktywny. I wtedy robię coś takiego. I teraz sobie uświadomiłem to, że właśnie o tym dawno temu Brian Tracy mówił. Robię wtedy coś takiego, że jeżeli już chcę odejść od pracy, to mówię sobie, ok, jeszcze 10 minut. To będzie to 10 minut, które teraz odbędę w pracy. Kurde, nie zawsze mogę się skupić, jak tak dużo się dzieje na jezdni i nagrywam. Jeszcze 10 minut z nadzieją na to, że praca mnie wciągnie, dlatego że zajęcie, które robisz, determinuje w pewien... Oż ty, kurna, jakie piraci drogowi, ja pierdzielę. Szok. <laughs> Zajęcie, które po prostu, w które się wkręcasz, powoduje zmiany twojego stanu emocjonalnego, więc wierzę w to, mam taką nadzieję, że jeżeli zacznę pracować nad czymś jeszcze, to że za 5, za 7 minut okaże się, że to nie jest takie ciężkie, jak się wydawało, bo wejdę we flow. I dzisiaj też tak było na przykład, że już kompletnie nie miałem weny, porobiłem co mogłem, zrobiłem trochę rzeczy jak na człowieka osłabionego sporo, no to na koniec sobie powiedziałem jeszcze 10 minut, jeszcze chociaż jedno zadanie. Jeżeli po 5-10 minutach uznasz, że to jest totalna katorga, nic nie wychodzi, to wtedy dopiero odejdź od pracy. I teraz tak, zrobiłem zadanie, No faktycznie to z 15 minut powiedzmy, że popracowałem, czy 20, już byłem dosyć zmęczony. Ale nie położyłem się na kanapie, tylko pomyślałem sobie, jakie zajęcie będzie bardziej produktywne niż leżenie na kanapie i oglądanie YouTube'a na telewizorze. Takie zajęcie, które ma jeszcze jakiś czynnik pożyteczny i dlatego widziałeś mnie, bo odcinek się od tego zaczął, że grałem w szachy. Bo wierzę w to, że szachy rozwijają intelekt i skupienie i po prostu to jest kolejna, że tak powiem, kolejny dobry nawyk, żeby szukać sobie zajęć, które w ciebie rozwijają. Bo na książkę dzisiaj już bym nie miał głowy, ale na szachy jakoś tak, <laughs> chociaż są cięższe do myślenia, no nie? I kolejną rzeczą jest to, że dzisiaj jest spotkanie biznesowe, na które jestem zaproszony. To takie nasze właśnie networkingowe spotkanie. I tak naprawdę też nie musiałem tam jechać, bo najbardziej przyjemną rzeczą, którą mógłbym dla siebie zrobić, byłoby przykrycie się kocykiem, zrobienie sobie herbaty z anyżem, z imbirem, z cynamonem i z goździkami, pysznej, z własnych ziół zaparzone, które zbierałem w lato. Jak sobie to wyobrażam, z miodem jeszcze i ten kocyk, jakiś interesujący film sobie włączyć i to byłoby tak naprawdę to, na co naprawdę mam ochotę. I problemem jest to wielu ludzi, którzy jakby nic w życiu nie osiągnęli albo osiągnęli bardzo mało, że właśnie wybierają takie czynności, jeżeli mogą wybrać takie czynności. Zmora jest po prostu o takiej porze roku <laughs> jechać przez Warszawę. Ciężko się skupić. No więc tak naprawdę ludzie, którzy mają swój interes, są zmuszeni do tego, żeby wykształcić zupełnie inne nawyki. I dzisiaj będzie dużo takich ludzi właśnie na naszym spotkaniu, którzy osiągnęli bardzo dużo w swoim życiu i znam sporo z nich i wiem, że odznaczają się dyscypliną i dobrymi nawykami. Może uda się porozmawiać z co niektórymi, a może nie. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć właśnie, bo nie dokończyłem wątku, bo troszeczkę skaczę, że jadę na takie spotkanie, pomimo to, że się źle czuję. I kolejną rzeczą nagrywam to, chociaż to chyba jest najmniej teraz rzeczą, na którą mam ochotę, szczerze mówiąc, wiecie? Jak pomyślałem o tym, że się źle czuję i mam teraz gadać do kamery, a w ogóle jeszcze tam truć tyłek chłopakom ze spotkania, czy może coś tam powiemy do kamery, bo akurat dzisiaj kręcę vloga, to tak sobie pomyślałem, nie no, najchętniej to bym dzisiaj mało mówił, bo po prostu jestem słaby strasznie, więc mało bym mówił. To jest jedyne, na co mam ochotę. Nie mówić po prostu. Czyli szczerze mówiąc nawet tam nie być, tak? Ale jadę tam i oprócz tego, że jadę, to jeszcze nagrywam tego vloga, czyli zobacz, robię szereg rzeczy dzisiaj, na które tak naprawdę do końca nie mam ochoty. No na szachy tylko miałem ochotę.
Więc to są nawyki. I nawyki trzeba sobie wyrabiać, trzeba modelować nawyki od ludzi, którzy osiągają w życiu te rzeczy, które ty chcesz osiągać i patrzeć, jak oni żyją, jak oni myślą, ale właśnie to są te największe różnice są w tych drobnych czynnościach. Co robisz tak naprawdę, jak wykorzystujesz swój czas. Chciałem dodać jeszcze z doświadczenia, że jedna rzecz, która mi też pomaga, to jest duże doświadczenie w różnych sytuacjach życiowych polegających na tym, że trzeba było coś zrobić, do czego nie było zupełnie psychiki tego dnia. Na przykład wiele razy byłem totalnie chory albo miałem jakieś duże problemy w życiu, coś się u mnie działo, a byłem zmuszony na przykład następnego dnia zrobić prelekcję przed dużą grupą ludzi, bo pracowałem też, byłem superwizorem też w jednej korporacji i tam byłem po prostu prelegentem też często, osobą, która gdzieś tam miała na scenie coś do powiedzenia. I wiele razy było tak, że na przykład byłem chory, obudziłem się i totalnie tego nie widziałem, ale jak już się przebierzesz, weźmiesz prysznic, założysz na siebie bardziej eleganckie ciuchy, poczujesz perfumy, a jak już w ogóle znajdziesz się jeszcze w ludziach, tam gdzie zobaczysz inne twarze po prostu, które są uśmiechnięte, to natychmiast się ta energia poprawia i możesz potem wrócić do domu i się zastanawiać, jak ty w ogóle to wytrzymałeś, ale podczas tego spotkania będziesz ok. Ja na przykład 18 lat prowadzę szkolenia i nigdy jeszcze nie było tak, żebym zrezygnował z jakiegoś szkolenia, powiedział, wiesz co, nie zrobię tego, bo ja się słabo czuję. A byłem nawet z COVID-em na szkoleniu, akurat z lekarzem, który powiedział, że nie ma nic przeciwko temu. Natomiast to pokazuje, że jak już zaczynasz mówić, zaczynasz wchodzić we flow i twoje myśli idą na rzecz, którą masz zrobić, to zapominasz o złym samopoczuciu. A natomiast jeżeli zamiast tego wybrałbyś zostanie w domu i położenie się na kanapie, to natychmiast poczujesz się zmęczony. Dostosuje się natychmiast poziom twojej energii do celu, który chcesz, czyli w tym momencie jest odpoczynek, więc organizm pozwoli sobie na to, żeby spocząć. To takie jeszcze anegdoty. Już się lepiej czuję. A myślę, że zaraz to w ogóle pofruniemy w temat, jak chłopaków zobaczę i będzie w ogóle Rafał zdrów. Dobra, trzeba się skupić na jechaniu. Nasze spotkanie biznesowe już tutaj dobiega końca. Już tutaj północ coraz bliżej. Był cały stół ludzi, zostały ostatnie osoby.
Ale czy to przejdzie? Nie jestem przekonany. Nie jestem taki na 100%, jest to trochę risky. Natomiast
Jest prawie północ, wracam właśnie ze spotkania biznesowego. Akurat był taki klimat, że nie nakręcaliśmy dzisiaj tam żadnych materiałów, ale też się urodziło parę ciekawych opcji, bo może będziemy robić też jakieś rzeczy właśnie, żebyście mogli zobaczyć, jak takie spotkania wyglądają. Ale tak jak mówiłem wcześniej, zapomniałem kompletnie o tym, że się źle czułem. Miałem mnóstwo energii, prowadziłem kreatywne rozmowy i o dziwo na pytanie, co słychać, jak się czujesz, jak energia, odpowiadałem super po prostu i genialnie, więc nie byłem wcale w tym sztuczny, to było naturalne, co pokazuje, że to, co mówiłem wcześniej, że pewne czynności mają to do siebie, że towarzyszy im pewien rodzaj ekspresji, pewien rodzaj energii, więc warto czasami jest na poziomie fizycznym zacząć wykonywać pewną rzecz, żeby psychika dostąpiła kroku. Jeżeli prowadzisz wykład i o rzeczy, które cię pasjonuje, to należy spodziewać się, że przyjdzie energia. Jeżeli jesteś w ludziach, jest energia, jest atmosfera, to <laughs> ludzie się śmieją ze mnie, że nagrywam w samochodzie sam do siebie zamiast prowadzić. <laughs> To po prostu to popłynie. I dzień owocny, dzień bardzo udany, uważam, super. Taki dzisiaj vlog na szybko. Do zobaczenia w następnym odcinku.